Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ludziska, jestem Shorheim, to jest kolejny odcinek Spidermana i zainspirowany jednym z moich ulubionym, ulubionych gameplayowych twórców będziemy sobie zaczynać takim pięknym rzutem każdy odcinek, o ile nie zapomnę, bo wiecie, że z tym jest różnie, ale postaramy się zaczynać każdy odcinek jakimś pięknym ujęciem na naszego słodkiego, uroczego pajęczaka. I dziś taki podstawowy look, taki na nasz zaawansowany kostium. Wychodzimy z trybu fotograficznego. Jameson tutaj zaczął coś mówić, więc szyb-, szybko zatrzymałem.
Czemu? Pamiętacie ostrzeżenia, jakie wygłaszałem odnośnie
I lecimy. Posłuchamy sobie jeszcze, co on tutaj ma do powiedzenia.
bezpieczeństwa, jaki instalowano w mieście. No więc system nie działa. Dlaczego? Bo ktoś poszedł po rozum do głowy i zrozumiał, że narusza on podstawowe prawa mieszkańców?
Siema.
Nie! Bo ci niekompetentni biurokraci stworzyli sieć, która pada częściej niż maratończyk z rozwiązanymi sznurówkami.
<laughs> J. Jonah, uspokój się.
Zmarnowali, jak zwykle zresztą.
Goddammit. Zawsze tak jest, dobra. Czy J. Jonah już skończył? Skończył, więc możemy iść tam, gdzie nas ostatnio właśnie Yuri wysyłała.
Yuri, jestem na placu budowy Fisk Construction. Widzę wielu ludzi, którzy niekoniecznie cokolwiek budują.
A co robią?
Rozmawiają ze sobą, nie widać? A w sumie nie, ona nie widzi.
Zaraz się tego dowiem.
Dzień dobry.
Ha, wiadomość od doktora. Zaczął projekt gadżetu dla Spidermana. <laughs> Czy ten gość kiedykolwiek odpoczywa?
Okej. I co to jest? Ekran gadżetów. Dzięki planom Otta możesz stworzyć sieć uderzeniową. Okej, przytrzymaj, aby stworzyć sieć uderzeniową. Bang, mamy to. Odblokowana, kontynuuj. Nowe gadżety za żetony lub części. Mhm. Zdobywaj żetony, wypełniając misję. Pięknie, wyrzutnia sieci i to, okej, a czyli ja będę miał dostępne jakby wszystko naraz? Tak mi się wydaje, wybierz. Nie mamy żetonów przestępstw.
Wow, to nawet mogłoby działać.
Okej.
Super! Doktor byłby dumny.
Zarąbiste.
Wierzę, że Spider-Man w końcu wygrał.
Wyeliminuj patrola, aby ściągnąć posiłki, dobra.
Wiem, ale jak był dzieciakiem,
Wykonaj dziesięć wykończeń i przywiąż siecią pięciu wrogów do ściany.
Raz nawet myślałem, że go wykończy.
Może tak było. Lenny mówi, że Spider-Manów jest więcej.
Lepiej się przymknij. Tego nam trzeba. Armii Spidermana.
Czy ja się mogę jakoś skradać albo coś? Wow. Tak raczej się nie będę skradał. Ale mógłbym tutaj się zakraść. O, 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 o.
Po zmianie idę do baru.
Eliminacja z przysiadu? O! Zajebiste. Dobra. Prawdopodobnie już teraz nie zrobię tego wyzwania, nie? Bo pewnie ich było wyliczona ilość tych gnojków. O, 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 to jest moja szansa. Holy fuck, ten mnie wykrywa, to nie. Nie, nie tam, nie tam, Spidey, nie tam, nie tam. Nie tam, do góry. Dobra, tego miśka by się przydało jakoś. Spróbujmy się tu zakraść. X-em się tego używało? Chyba tak, nie?
Dano!
Pora na drzemkę.
Ciutko. Tarara. O, ja mogę na to się wspiąć nawet, zajebiście. Mhm. Ciebie by się przydało. Czym ja tego używałem? R B? Chyba tak, nie? Tak mi się wydaje. Nie jestem pewien. Kuźwa, nie pamiętam tych. Nie pamiętam. Zrobiłem to na tyle szybko, że się nikt nie zorientował.
Mamy rannego! Czy ktoś mnie słyszy?
Nie wiem. Mogłem w ogóle ich dwóch ogarnąć. Ziomek. Na, na, na.
Szef wprawdzie siedzi, ale my nadal mamy robotę.
<laughs> Ja pierdzielę.
Prześpij się z tym.
Dobra, chyba tego nikt też nie widział.
Spider-Man. To musiał być on.
Bęk. I bęk, i uciekamy, dobra.
Cholera, zabierzcie to!
Dobra, muszą być przy ścianie, chcąc, żeby to miało sens.
Chłopaki, mamy intruza!
To widziałeś mnie? Nie. Holy fuck, nie mam gadżetu.
Jest tu!
Tego się nie spodziewałem.
Dobra, może tego też nikt nie widział.
Nagle zrobiło się pusto.
Kas pusto. O, dobra, tam jest kolega.
Też mi bohater! Ukrywa się jak pies!
Ziomuś, ciutko. My mamy jeszcze, czekajcie, koło gadżetu, wyrzutnia sieci. Oni celują do góry też. Skurczybyki, no. Dobra, spróbujemy go wykończyć stąd. Może się... O! God damn it, wykryli mnie. Fuck my life. Granatami? Porąbało was wszystkich? Dobra, nie udało się. Do góry! Gnoju. Pęk, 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 pęk. Ja, baletnica? Kas. Jakie ja miałem w ogóle cele? dziesięć wykończeń. God damn it, gnojku.
Czeka cię ciężki dzień! Załatwię go za ciebie!
Ciekawe, czy on może mi przy mordzie wybuchnąć. Chodź tu.
O, o, kolejni.
Mhm. Dobra, powolutku, powolutku.
Spidermanie, w promieniu kilku przecznic od tego miejsca zatrzymaliśmy czterech handlarzy nielegalną bronią.
Holy fuck.
Handel bronią. Chyba pora zamknąć ten złoty interes.
Dobra, nie tak to miało być. Nie, póki co się na Spidermana tak średnio nadaje. No. Aha, dobra. Cały czas mi się mylą klawisze, nie? Cały cholerny czas. W ogóle jakiś ziomek z tym. Z pałką taką. No dobra. Pęk, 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 pęk. Pęk. Hmm. No i mamy jednego.
Nikt nie zadziera bezkarnie z Kingpinem! Nie dajcie się porwać w powietrze! Na zawsze! Nie dajcie się złapać w sieć!
God damn it, po coś go ogłuszył?
Żywego lub martwego. Fiskowi wszystko jedno.
Fisk siedzi na tratwie, ziomeczku. Ja bym nie był taki do przodu.
Dobra, wszyscy? Nie. Twój nowy kostium posiada moc kostiumu, moc kostiumu i specjalne zdolności. Twoja bieżąca moc kostiumu stale generuje koncentrację. Po użyciu odnawiać się z upływem czasu. Pęk! Aktywowany.
Kurde, chyba wezwali posiłki.
Hatong! Punk! Jest i ono, jest wykończenie. Fuck yeah.
O, witajcie, imprezowicze, zapraszam! Jedna zasada, buty zostawiamy przy wejściu, chyba że nie macie skarpetek. W takim wypadku kupcie skarpetki.
Zajebista rada, Peter. Goddammit. Dobra, uleczmy się. Dobra, powiedzmy, że tak miało być, nie? I że zrobiłem to tak, planowałem. Unik, Spidey! Dobrze, że to mi nie zadało obrażeń. W ogóle swipenąłem się z jednego. Swipenąłem się z jednego i uderzyłem drugiego. Zajebista opcja.
Nikt nie zadziera bezkarnie z Kingpinem!
Pęk! Zaklejona morda. Punk.
Ach, ktoś chce się poddać? Nie?
O ty gnoje. O wy gnoje.
Mam ochotę spuścić komuś łomot!
Holy fuck, ja nie mam koncentracji do takich rzeczy. Jak wy to robicie?
Jestem trzeci! Łap! Ubić go! Mam ochotę spuścić komuś łomot!
Dobra.
Zwykły fakt!
Holy fuck. Dobra, nie mam na tyle... Nie mam na tyle koncentracji. Jak to się zajebiście zgrało, żeby wykonać na nim wykończenie niestety, więc tego nie zrobimy. Ale trudno, jeden, jeden ten podpunkt, dodatkowy cel mamy zrobiony. Bang, bang, zajebiście. Łyczek szybko, pićka.
Jaki wór na śmieci, prawie jak w porcie.
Udało mi się zamknąć tę metę. Czy raczej zakleić siecią.
I nareszcie ktoś zgłosił strzelaninę. Wysłałam już ludzi. Dobra robota.
Dzięki, Yuri.
W mieście jest więcej placów budowy Fiska.
Dobra.
Założę się, że to też przykrywki. Miej oczy otwarte i zgłaszaj wszystko, co podejrzane.
Aha, czyli mamy kolejną nową aktywność dodatkową odblokowaną. Zajebiście. Żetony baz jeden, dodatkowe cele. W ogóle coś nowego w kostiumach mamy. Klasyczny kostium. I kostium noir. Mamy już odblokowany? Nie, mo- mogę sobie kupić taki. Okej, dźwięk ciszy. Przeciwnicy nie wzywają wsparcia, gdy zostaną zaalarmowani. Zarąbiste. W mocach tu nie mamy nic. Czemu mi się tu wyświetla ciągle, że nowe? O. Aha, nie, żetony musimy mieć. W gadżetach coś mamy? Nie, w umiejętnościach coś nowego. Nie mam expa chyba na tyle. Nie, mamy jeden punkt. Zajebiście. Idealne uderzenie. Wciśnij... E, ba, ba, ba. Pyk. No, zróbmy sobie na razie to z tą koncentracją, co? Może bardziej się przyda. Lista ruchów to mnie nie interesuje. Dobra.
Jeśli mam znaleźć place budowy Fiska, powinienem ponownie skalibrować oprogramowanie mapy.
Nice.
Wystarczy, że przepuszczę zdjęcia kilku kultowych miejsc przez program mapujący głębię.
Trzeba było zaczekać chwilę.
Chyba wiem, od czego zacząć.
Dobra, gdzie wy macie to? Sorry. Chce, chcecie... Eee... Fajne? Dobra. Kapcie skarpety? Moje kapcie skarpety? Nie interesuj się moimi kapcie skarpetami. Patrzcie, jak ja biegam po ścianach w tych kapcie skarpetach. Kapcie skarpety są najlepsze. Bęk, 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 bęk. Muszę ogarnąć sterowanie, bo to jest masakra, jak ja tutaj gonię. Dobra, tu musimy to rozjechać jak najbardziej. W drugą stronę, Adam. Pa, pa, o, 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 o. O, o, zajebiście. Mamy to aktywne wieże w dzielnicy dwa na trzy. Fajnie, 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 fajnie. Jeszcze jedna nam została. To sobie możemy pominąć w zasadzie. Tam mamy wieżę. Dobra, holy fuck. Dobra, bang. Jestem zajebistym Spider-Manem. I bujam się niczym Spider-Man. <laughs> Holy fuck. Czy ja to muszę do końca dociągnąć? Żeby było... Holy fuck, on się tak wybija, jak ja to zrobię tak do końca. Opsa.
Dobre wieści, Peter. Chyba udobruchałem komisję. Jeśli jutrzejsza próba kaprala Texidora się powiedzie, powinniśmy wyjść na prostą.
Okej. Fajnie.
Fantastycznie, doktorze.
Zajebiście.
Wracamy do gry.
Chwilowo. Póki co nasz drobny wypadek umknął uwadze burmistrza.
Nice.
Będziesz na próbie?
Chwała Bogu, im burmistrz mniej wie, tym lepiej śpi.
Na pewno. Będzie dobrze. Zmienimy świat.
Fajnie, że mogę robić takie aktywności w międzyczasie, jak wiecie, oni sobie tam rozmawiają.
Zadbam o to, żeby nie wybuchł żaden pożar. Do jutra, Peter. Obyśmy odnieśli sukces.
Do jutra, doktorku. Bęk, tam jest kolejna wieża, ale Dobra, zajmijmy się tym. Mamy tysiąc metrów do przejścia. Holy fuck, let's go. Siema ludzie, siema Nowy Jorku. Bang. Bang. Straszny, zajebisty jest ten feeling tutaj. Tego bujania się. No coś pięknego. Tu mamy plecaczek. Czy my chcemy go zdobyć od razu? Przy okazji? Może jak tu już jesteśmy, to go weźmy, co? Holy fuck, dobra. O dobra, udało się. Co w środku? Oscorp. Plakietka gości.
Plakietka odwiedzającego <laughs> z mojej rozmowy w Oscorp.
Mhm.
Dobrze płacą, ale doktor zaoferował mi pracę, która naprawdę coś wnosi.
Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, że każda ta znajdźka ma jakąś, wiecie, historię. Holy fuck, jakiego flipa zrobił. Jebaniutki. Pęk do góry i lecimy. Siema gołębie.
Uwaga jednostki, potrzebne wsparcie przy włamaniu. Funkcjonariusze potrzebni w Gramercy.
Gdzie oni są? Tutaj nie. Tutaj też nie. To gdzie oni są? Na górze może, co? Kurde, ja nie mam takiego zasięgu tych sieci. Strasznie smutne to jest. Okej, bandyta coś słyszał. Uuu.
Spider-Man?
Ale żem to...
Wszyscy zapomnieliście kluczy?
Tak to po prostu spierdzielić.
Lepiej znów paciorek! Do tyłu!
Nie, ty miałeś... God damn it. Dobra. Zaatakuj trzech przeciwników od tyłu.
Nie przejdzie!
Dobra, ciebie się muszę pozbyć, tak? Bang.
Nie ruszaj się! Jak mam go tam dosięgnąć?
O.
Założę się, że z ucieczką z więzienia pójdzie wam tak samo dobrze jak z włamaniem.
Tak łatwo było. God damn it. Było takie proste i to z paprajem, no. Dobra, lecimy tam, gdzie trzeba. Dobra, za mała moc. Opsa. Holy fuck. Porąbane jest to bujenie. Dobra, musimy się wybić. Ops, żeby trochę prędkości nabrać.
O yeah, udało się. Zajebiście.
Empire State Building. Jak ja uwielbiam to miasto. Pora cyknąć fotkę.
Czy ja pominąłem cutscenkę, czy mi się wydaje? Gdzie to jest tu? Przytrzymaj, aby wycelować. Gdy wizjer stanie się zielony, jeśli... Aha, dobra, jest git. Bęk.
Idealnie. Mapa powinna się skalibrować.
Mam wrażenie, że pominąłem jakąś cutscenkę, nie?
Nie robiłem wielu zdjęć od odejścia z Bugle. Już zapomniałem, jakie to fajne. Muszę też obfocić inne kultowe miejsca.
Jezus Maria. Peter to... Ile my mamy aktywności pobocznych w tej grze? Ja nawet sobie nie zdawałem sprawy z tego. Ja pierdziel, a ile jeszcze zablokowane? Mein Gott. Wyłącz aparat. Ludziska, jak pominąłem jakąś cutscenkę, to wybaczcie, nie chciałem. Mamy w ogóle dwa punkty umiejętności. Trzeba gdyby to było wykorzystać. Martin Lee.
Halo?
Dzień dobry.
Peter, tu Martin Lee. Chciałem ci tylko powiedzieć, że przygotowanie imprezy dla May jeszcze potrwa.
Okej.
Tort najwyraźniej utknął w korku.
O, nie ma sprawy. Proszę dać mi znać, kiedy wszystko będzie gotowe.
Świetnie, do usłyszenia.
Okej, mam trochę wolnego czasu. Zobaczmy, co się dzieje na mieście.
Zwiedzaj miasto, by ulepszać sprzęt. Dobra. Czyli w momencie, w którym będę mógł się zająć grami, będzie mówiła hej. Eee, to sobie weźmiemy. Co to jest? Dobra, to też weźmiemy, jakby odblokujmy sobie te rzeczy, fajne są. W momencie, w którym będę miał rzeczy do zrobienia takie o, luźne, nie będzie, wiecie, parcia na fabułę, to gra mnie o tym informuje najwyraźniej. Tam jest wieża do zrobienia, jakaś miejsce, tam jest panda. Ja chcę do pandy. Bang, siema pando, zajebista panda. Naprawdę zajebista panda. Dobra, moi kochani, ale pal licho z tą pandą, dajcie mi mapę. Jakąś misję poboczną. Leniwiec wyścigowy. Podczas serwowania nuggetsów w kształcie dinozaurów na kolację... Co to było? Tu jest ten plac budowy, który mieliśmy. Zaznaczmy sobie tą wieżę, chodźmy do niej. pięćset metrów, dobra. Bęk, pięknie. Tu jest jakiś ten... Nie pawian. Pawian? Pawian, chyba to był pawian, nie? Ta popierdzielona małpa. A donk! Zajebiście. Boże, feeling jest tak piękny, tak cudowny. Tylko strasznie długi zachód słońca tu jest, mam wrażenie. Dobra, powiedzmy, że to wyszło tak, jak chciałem. On chodzi taki w takim przykucu cały czas, jakby się skradał, nie?
Dobra. Ludziska, aż mnie naszła ochota, bo nie wiem, czy jakby tak powiedziałem, chciałem to powiedzieć, ale nie wiem, czy to powiedziałem. Aż mnie naszła ochota, żeby sobie Spider-Verse znowu obejrzeć. Tak już na spokojnie w domku, bo pierwszą część oglądałem sto lat temu, drugą część byłem w kinie jak była, więc też już ze dwa, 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 trzy miesiące temu, coś takiego chyba, nie? Ale jestem zakochany w tej animacji, jest cudowna. Tu mamy plecak, więc sobie go weźmie od razu. Bang. Od drugiej strony musimy podbiec. Bang. I hops. To jest Black Cat?
Tak, panie Lee?
Prawdopodobnie.
Peter, jesteśmy gotowi do przyjęcia. Czekamy na ciebie.
Czekaj, Peter.
Kiedy kapitan Watanabe mi w końcu zaufała, dała mi swój numer.
Czekaj, Lee.
Wiele ryzykuje.
Yuriko Watanabe.
Wyleci z pracy, jeśli ktoś się dowie, że mi pomaga.
Hm. No dobra, lecimy.
Przepraszam, panie Lee, o czym mówiliśmy?
Przerwałem ziomkowi.
Peter, jesteśmy gotowi do przyjęcia. Czekamy na ciebie.
Super, już lecę.
Pęk. Pęk. I napierdzielamy. Do Martina. Szybkie rzucenie okiem, ile mi miejsca na dysku zostało. Fuck. I hopsa. I hopsa. Coś pięknego. Jaram się, ludziska, jaram się, a wy? Mam nadzieję, że też, że wam się dobrze ogląda, że lubicie Spidermana tak jak ja.
Dzień dobry, panie Muggins. Jeśli chodzi o czynsz...
Panie Parker, to już trzecie i ostatnie ostrzeżenie. Postępowanie eksmisyjne
Nie, nie, pod koniec tygodnia dostanę wypłatę i... Oh.
rozpocznie się w piątek, chyba że przed końcem dnia roboczego ureguluje pan należności. Miłego dnia!
Ty gnojku.
Miłego dnia.
Będzie bardzo miły. Eksmisja? Tak średnio. Skoro dobrze zarabiamy, to czemu tak jest? Dobra, tu się prawdopodobnie mogę przebrać.
Zgłoszono rozbój z bronią w ręku. Potrzebne jednostki.
Dobra, wejdźmy do Feast. Tak? Dobrze widziałem? Chyba tak. Zobaczymy, co tutaj w środku. Prawdopodobnie odblokujemy jakąś aktywność w ogóle. Peter skaczący z dachu centralnie przed...
Pan Lee jest pewnie w kuchni i szykuje się na przyjęcie.
Centralnie przed główne wejście, to tak średnio mi się wydaje, tak średnio. Volunteer of the Week. To pewnie będą zdjęcia tych pracowników Insomniac. Chociaż może się mylę. W ogóle piętro tu mamy, fajnie, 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 fajnie. To jest jakiś ośrodek pomocy. Cześć.
Czołem, ludziska, jak idzie gra?
A jak ci się wydaje? Wygrywam.
Facet ma demencję starczą, Pete. Nie ma ze mną szans.
No, ważne, że się dobrze bawicie.
<laughs> Rozkładanie go na łopatki to świetna zabawa.
W moich snach, moja droga.
Jesteś bardzo niemiła.
Spróbujesz, Pete? Wysoka stawka.
Czy wy gasicie pety w tym, w kawie, czy mi się wydaje?
Nie, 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 to nie dla mnie. Nie przeszkadzam.
Albo to nie? Co tam jest? Chyba tak, chyba se pety tam gaszą. Czy tu wolno palić? Jesus Christ.
Hej, Pete, twoja ciotka pewnie jest z tyłu.
Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Hej, Peter.
Co byś chciał, Ernie?
Tak, tylko wpadłem.
Czy tutaj w wiadomościach mówią o Fisku? Kingpin of New York behind bars. Okej. Kingpin za kratami. Pięknie. Czy to Martin Lee? Dzień dobry. Tak, to on.
Hej, Martin, już
We własnej osobie.
Przyszedłeś w porę. Odwróć jej uwagę, a my wszystko przygotujemy.
Jasne. O, moja ulubiona ciocia.
Peter.
O, wygląda jak moja nauczycielka z podstawówki.
E, tak, w sumie. O, mam kilka ciężkich pudeł.
Nie, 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 to znaczy jeszcze nie teraz. To znaczy, bo chciałem... E, e, tylko z tobą porozmawiać.
Przytul ją.
Okej.
Moja nauczycielka się też tak zachowywała, też była taka podejrzliwa.
Um,
Peter.
Co się dzieje, Peter?
Masz jakiś kłopot?
Ja kłopot?
Chcesz pieniędzy?
nie, nie, to znaczy trochę zalegam z czynszem, ale nie, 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 nie trzeba, jest okej.
Ciociu.
Masz problemy sercowe, co?
Co? <laughs> Nie, no coś ty.
Chciałabym, żeby ci się jeszcze ułożyło z M J. To świetna dziewczyna.
W ogóle, czy M J jest w tej części? Nie przypominam sobie.
Wasze dzieci byłyby naprawdę śliczne.
Wow! A...
<laughs> Co jest, kurwa? Peter!
Co się dzieje?
Porąbało cię?
No mów, nie wstydź się.
Przecież jak ona tam zobaczy, odwróci się w tą... To zobaczy, wystarczy główkę przechylić.
Ostatnie lata pomagałaś mi w koledżu i pracowałaś tutaj.
A co z wujkiem Benem?
Poświęcając tak wiele czasu i nie chciałaś, nie chciałaś nic w zamian.
Podgłośniłem sobie, bo tak dziwnie.
Na świecie powinno być więcej takich ludzi.
Ma rację.
Jezus Maria, Lee, czemu ty jesteś taki głośny?
Przyszłaś do nas pięć lat temu, mówiąc, że inspiruje cię moja misja niesienia pomocy.
Ja pierdzielę.
Teraz to ty inspirujesz mnie.
O, jaki słodziak.
Dziękuję, May, za wszystko. Za wiele kolejnych lat pracy.
Ciacho, dobre ciacho, pyszne ciacho. Jezus, ja bym taki kawałeczek takiego ciasta mm, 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 mm. Opierdzielił, coś pięknego.
Dzięki, że pan to zorganizował.
Chciałbym móc zrobić coś więcej.
No, jak to mówi ciocia, pomagając komuś.
Pomagasz wszystkim. Ta, może wyślemy May do ratusza, niech zbeszta burmistrza.
Telefon mi dzwoni.
O, muszę lecieć. E, jeszcze raz dziękuję za wszystko. To naprawdę wiele znaczy.
Patrzę tam na zdjęcia. Co, Lee, co, co tak patrzysz? Niech żyje, żyje nam.
Wiadomość od Yuri. Odsłucham na zewnątrz.
Dokładnie tak. Ciekawe, co się znowu dzieje, nie? Ciociu. No, co byś chciał?
Twoja ciotka to święta kobieta.
Coś o tym wiem.
A ten wygląda trochę jak mój klient, nie? Z pracy.
Już wolę mieszkać na ulicy, niż prosić starych o pomoc.
Porąbani ludzie. A pies co?
Pozwól mu wziąć psa. God damn it. Kochać pieski, jebać kreski. Znaczy, <laughs> nie w takim sensie je jebać, okej? Tak jak popuść na twarzy. <laughs> Dobra, mamy Spidermana, mamy noc, mamy ten, mamy deszcz. Dobra, odsłuchajmy wiadomość od Yuri.
Wiadomość od Yuri.
Hej, w domu aukcyjnym prowadzącym wyprzedaż majątku Fiska włączył się cichy alarm. Sprawdzisz to? Po cichu? Nie chcę urządzać scen, jeśli to nie...
Oczywiście, że tak.
Wyprzedaż majątku Fiska. Fajnie się zapowiada.
Ciekawe, co Kingpin ma w kolekcji.
Ciekawe, co Kingpin chował w szafach.
O właśnie. Dobra, moi kochani, ale kończymy. Na dziś to już wszystko. Na dziś to już wszystko. Czemu ja nie mogę jakby spojrzeć na pajęczaka z tej strony? Ale to jest głupie. Dobra, e, na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie. Dziś chyba nie było misji głównej, tak mi się wydaje. Znaczy w dzisiejszym odcinku, w tym odcinku. E, jeżeli materiał wam się podobał, to tak jak mówiłem, zostawcie coś po sobie, będę bardzo wdzięczny. Ja się jaram jak dziki na tą serię i cieszę się, że mam was i moich widzów i będziemy sobie pykać w tego Spidermana razem. Patrzcie, jak będzie cieszy, rusza główką. Pengo, pongo, pengo, bongo. Trzymajcie się, hej, hej.
Peter, zniknąłeś mi z oczu.
Czekajcie, jeszcze ciocia, jeszcze ciocia, tak szybko.
Tak, musiałem iść do laboratorium, wybacz.
Nie przepraszaj.
Hatong.
Chciałam tylko powiedzieć, ile dla mnie znaczy to, co powiedziałeś. Ciągle się zastanawiam, czy dobrze cię traktuję.
Ty mnie?
Niepotrzebnie.
Najlepiej.
Po tym, jak straciłem rodziców i wujka, nie wiem, ile razy bym się załamał, gdyby nie ty.
Aha, czyli wujek nie żyje.
Działa w dwie strony, Peter. Chciałam tylko, żebyś o tym wiedział.
Ciociu, nie... Nie wiem, co powiedzieć.
Wiesz, pan Lee chyba potrzebuje pomocy. Muszę iść. Do zobaczenia, Peter.
Nie, niech się muzyka jeszcze nie włącza, ja chcę zaglądać ludziom do środka. Boże, jakie słodziaki, nie? O, Peter, god damn it. Dobra, tu gdzie...
Do pobliskich jednostek świadkowie zgłaszają rozbój.
Przestańcie gadać! Żegnam was, trzymajcie się, hej, hej.
Przy Union Square przyjęto.